Witam Was siedemnastego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dzisiaj znów jestem na tej trawiastej mojej ulubionej plaży. Pobiegam na starym, y, ob-, obozowisku takim tam harcerskim. Pole namiotowe stare. No i słuchajcie, pytacie, kiedy z neodymem będą odcinki. No będą odcinki z neodymem, jak już, y, nie będzie dla mnie zagadką, czy jest lód na rze-, na jeziorze, czy nie. Bo nie powiem, żeby fajnie się kuło lód, żeby porzucać tam na, na paru metrach kwadratowych, to nie ma sensu, tak więc na razie będą odcinki z wykrywaczem, mam nadzieję, że też Wam się to podoba. A więc co? Atakujemy. No i co? Mamy pierwszy dołek za nami. Spójrzcie, jakiś taki kapturek, nie wiem od czego to może być. Może jakieś okucie od noża, nie mam pojęcia. Macie pomysły? I tu zobaczcie, dzisiaj bawię się diggerem od kolegi Sebastiana Blica. Szczerze polecam to narzędzie, bo jest naprawdę wygodne i solidne. Tak więc dzisiaj nie używam szpadelki. Teraz miałem taki szarpany sygnał niepewny. Wydaje mi się, że to jest srebro. Takie niewielkie serduszko. Teraz rozkminiam sygnał sześćdziesiąt trzy do sześćdziesiąt sześć. Zobaczmy, co to będzie. No i co? Sygnałem tym była monetka. Współczesne pięć groszy. Kolejne ustrojstwo i tym razem, nie wiem, to wygląda jak element zamka błyskawicznego, ale jakiś taki. No i tradycyjna już w tym miejscu znajdka, czyli dwa złote z P R L u. Sygnał od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu skaczący. Zaraz go tutaj rozpracujemy. No i mam, widzę, kolejna monetka. Jeden grosz. Współczesny grosik. Tym razem aluminiowy sygnał na osiemdziesiąt jeden, dosyć mocny. Nic dobrego nie wróży, no niestety. Tak jak myślałem, kapsel od wódki. Kolejny sygnał aluminiowy. Okazał się nim stary nóż. Teraz bije mi na sześćdziesiąt. Zaraz zerkniemy. I kolejny grosik współczesny. Ależ to był piękny, czysty sygnał na sześćdziesiąt. Piękna monetka. W pięknej patynie. Marceli Nowotko. dwadzieścia złotych. Męczyłem dłuższą chwilę ten dołek, ale wymęczyłem śledzia aluminiowego, a więc tu gdzieś stał namiot. Spójrzcie, w jakiej pięknej patynce wychodzą tu monetki. Tym razem dziesięć złotych, Mickiewicz. Sygnał czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt. Pewnie będą dziesięć dwadzieścia groszy, już widzę jakąś monetkę. Tak, dwadzieścia groszy współczesne. Sygnał trzydzieści, sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery. Obstawiam żółte groszaki współczesne.
Po dłuższej walce wyszło dwa grosze. Od jakiegoś czasu wyłożę mi same jednogroszówki, to już chyba szósta dzisiaj. No przypominam, jesteśmy na polu namiotowym, a więc kolejny element śledzia. Kolejna dziś moneta. Miedzionikiel, dziesięć złotych. Deutsche Mark, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. Fajnie, ładna patynka. Jedna marka niemiecka. No i tuż obok leżało pięćdziesiąt groszy współczesne. I do tego jeszcze dziesięć groszy. Wszystko praktycznie z jednego miejsca. Patrzcie, co się dzieje. Kawał drutu. O, tym razem nie muszę kopać, zerknijcie. Monetka leży na wierzchu. pięć groszy współczesne. I kolejna moneta. Obstawiam P R L. Tak, dziesięć złotych miedzionikiel. Druga taka dzisiaj. Wykopałem zacny dołek, ale wpadło kolejne dziesięć złotych miedzionikiel. Trzecia dzisiaj taka. Nie no, słuchajcie, nic dwa razy się nie zdarza, a jednak deja vu, wierzcie lub nie, spójrzcie na to. Pamiętacie ten widok? Heh. Kolejna obrączka srebrna. Wow. Coś pięknego. Druga obrączka srebrna z tego miejsca. No i dokopałem się do kolejnego śledzia.
Sygnał sześćdziesiąt. Czyściutki. Jest jeden grosik. Już chciałem kopać, ale widzę na wierzchu, słuchajcie, leży kolejna monetka. Znów jeden grosik. Trzecia dzisiaj sytuacja, że moneta leży na wierzchu. Tym razem dziesięć groszy współczesne. Teraz kopię sygnał aluminiowy. Mam tylko nadzieję, że nie będzie to kapsel od wódki. Jest moneta. Złotówka aluminiowa. Sygnał czterdzieści osiem czterdzieści dziewięć. No myślę, że będzie to dziesięć albo dwadzieścia groszy. Współczesne. Już widzę monetę. Ta, dziesięć groszy. Zobaczcie, jak ładnie się zamyka tutaj pstryk i nie ma śladu po kopaniu w trawie. Tu jakieś łamane sygnały. O, już widzę kolejna na wierzchu, już chciałem kopać. dziesięć groszy. No super. Czwarty taki dzisiaj przypadek. Sygnał sześćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć. No mogłoby to być współczesne pięć złotych. Dawno nie wyciągnąłem. Nie. P R L. Słuchajcie, dwadzieścia złotych. Nie nowotko, tylko te drugie. Jest moneta. Jest to pięć groszy współczesne. sześćdziesiąt pięć. Zwiastuje mi jednego, dwa grosze, nie, pięć groszy. Słuchajcie. No jestem tutaj przeszło dwie godziny. Przyszedł czas na wymianę baterii w tej kamerce. No i wymienię od razu baterię w wykrywaczu. Robię sobie jakieś dziesięć minut przerwy i atakujemy dalej. No wierzę w to, że coś więcej leży niż ta srebrna obrączka tutaj. Tak więc życzcie mi powodzenia.
Witam, witam.
Czy ja mogę pana, czy ja mogę pana zapytać, co pan tam wydłubuje?
Pewnie, że może pani, wie pani co, chodzę, to było kiedyś te pole namiotowe.
No.
Chodzę i szukam sobie tego, co ludzie pogubili na tym polu, no i tam głównie wychodzą monety z P R L u i te współczesne, nie?
Mhm.
Takie tam duperelki.
Aha.
To takie hobby, taka pasja, wie pani, po prostu chodzę i szukam tych współczesnych duperelków.
Mhm.
Kopię kolejny sygnał na żółte grosze. sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy. Zdziwię się, jeśli to będzie co innego. No i jest co innego, coś pięknego, patrzcie. Jakaś wpinka perelowska. Co tu jest napisane? piętnaście lat czegoś tam. Muszę to doczyścić. Super. Fajny gadżecik. No i kolejny śledzik dzisiaj. I tuż obok wyskoczył drugi śledzik. Zerknijcie, wpadła łuska drugowojenna, ale ja jej oczywiście nie zabieram. Ląduję sobie w dołku. Jak się prawo zmieni i nie będą ciągali za łuskę ze zbitą spłonką, to wtedy będę zabierał do domku. Tymczasem wrzucam tam, gdzie była. Sygnał sześćdziesiąt dwa, dosyć ładny. I już widzę jeden grosik. No i wytargałem kolejnego śledzia. Dłuższy czas nie wychodziły żadne sygnały, w końcu wpadło jakieś dwadzieścia groszy współczesne. I co, kopiemy dalej. Słuchajcie, dokopałem się do garnuszka takiego P R L-owskiego. Ale jaja, zobaczcie. Pamiętam takie kubeczki. Moje dzieciństwo. <laughs> Lata siedemdziesiąte. Teraz kopnąłem sygnał pięćdziesiąt siedem. Jeszcze nie wiem, co to jest. Kolejne dziesięć złotych miedzionikiel. Chyba czwarta czy piąta dzisiaj. Namierzyłem kolejny sygnał. Bardzo ładny. Na pewno będzie to jakaś monetka. Tak, w końcu. pięć złotych. Coś pięknego. Dosyć płytko w trawie leżała. pięć ziko. Dawno nie widziałem takiej monety. I tuż obok, niedale-, niedaleko tej piątki, kopnąłem dziesięć groszy. A piątka widać, że była zgubiona niedawno. Tu koło takiego pieńka ta piątka leżała i widzę, że tutaj kolejne sygnały są. Także chyba ktoś tutaj siadał sobie i się wysypał z tego wynika. Zaraz zerkniemy. Grosze, dziesięć groszy tym razem. Trochę poleżało. No, jeden grosik, trochę z nim powalczyłem. Kopię sobie kolejny sygnał.
Cóż to będzie? Jest monetka. dwadzieścia groszy. Tym razem dwadzieścia groszy współczesne. I dorzucamy kolejne grosiki, dwa grosze. Walczyłem dłuższą chwilę z jednym grosikiem. Trochę walki i kolejna moneta, tym razem współczesna złotóweczka. Walczę teraz z kolejnym sygnałem, tuż koło złotówki. Jest dwadzieścia groszy. I kolejny sygnał, i kolejne dwadzieścia ziko. Słuchajcie, macie takie coś, takie wrażenie, że jak kopię i wam pokazuję, to tego tak dużo jest, a później jak robię podsumowanie, to nagle okazuje się tak mało? Bo ja mam takie dziwne wrażenie zawsze, <laughs> że w czasie kopania wydawało się, że będzie tego więcej, a na podsumowaniu bida. Jeden z ostatnich sygnałów jest to, są to dwa grosze współczesne. Aluminiowy sygnał siedemdziesiąt sześć. Chyba będzie to jakaś monetka. Nie, nie jest to monetka. Kolejna wpinka P R L-owska. O S O. Cokolwiek oznacza ten skrót. Jakieś takie mi się kojarzy z, z zawodami jakimiś sportowymi. Macie jakieś pomysły? No i co? Przyszedł czas na ostatni sygnał dnia dzisiejszego. A tym sygnałem jest złotówka z P R L. I zasuwamy teraz na podsumowanie naszej dzisiejszej wyprawy. Jak zwykle wylazło pełno P R L-u. Okej. Zostawiamy po sobie porządeczek. I co? Lecimy. Lecimy robić podsumowanie. Przypominam Wam, jeżeli chcecie taką łopatkę diggera kupić, to zgłoście się do Sebastiana Blica. Robi solidne rzeczy.
No i przyszedł czas na podsumowanie. Zerknijcie. Raz, dwa, trzy, sześć elementów śledzi. Takie tam drobiazgi, śmieciuchy różne, różniaste. Ten kubek P R L-owski. Około dziewięć złotych w gotówce współczesne. Trochę P R L-i, te dwie wpinki, serduszko, no i fant dnia, DeJaVu, druga obrączka srebrna. Tak więc na dzisiaj kończę i zapraszam Was na kolejne odcinki, które będą pojawiać się co dwa trzy dni. Pozdrawiam.